Pełne życie, pełno potów i niedźwiedzie w okolicy.
Nothing to report, sir.
No to ja je tu rozumiem, ale tam? Tam jest quest, którego nie mogę wypełnić. Może to później się go wypełnię, jak tutaj się zrobi kilka zadań. Dlatego Fort Najemników. Dlatego pójdziemy w tą stronę. E, serio? Misiek, chcesz walczyć? Teraz już wiem, że będziesz atakował, więc jestem gotowy na ciebie. Myślałem, że to ma mniejszy zasięg. Kurde, mocny ten niedźwiedź. Przyszedł drugi. Czas wyciągnąć tajną broń z arsenału. Dwa niedźwiedzie to już porażka. Mam nadzieję, że trzeci nie podejdzie, bo już będzie masakra. Aha. Okej. Teraz to mam przechlapane. Jakby jednego było mało. Okej. Jednego się udało wyeliminować. Niezła jatka z tymi niedźwiedziami.
I to powód, dla którego nie chcę walczyć jeszcze ze smokiem, który jest dużo większy od tych niedźwiedzi i ma wyższy poziom. Mogłoby się to naprawdę źle skończyć. Uff. Aha, jeszcze żyje. Już myślałem, że wygrałem. Aha, okej. Walka stulecia, bo przyszedł jakiś człowiek i się natknął tu moją walkę z niedźwiedziami. A, okej, zdobyłem pazurki. Weź się nie teleportuj. Czyhacz.
One down.
To jednak te niedźwiedzie musiałem rozwalać, bo one miały tu pazury, które są potrzebne do questa. No okej, wykonałem zadanie. Ja może się wycofam. Trochę zużyłem tych potów. A jak jestem koło obozu, to warto się cofnąć.
Nothing to report.
Dobra, mam tylko nadzieję, że się nie zrespią te niedźwiedzie teraz. No to idźmy w tym kierunku. Skoro tam wykonałem questy, to możemy pójść w inną stronę. Pozwiedzać, wykonać inne questy. Pozbierać ziółka, zupkę albo herbatkę. Chińską zupkę produkowaną w Radomiu. E, Okej, niedźwiedź. Nie dziękuję. Mam dość na tą chwilę.
Tu coś jest.
Up ahead. That's the camp of our mysterious friends, unless I'm mistaken.
Aha, buntownicy. Jasne, okej. Macie, mróz. Nie no, bez jaj. Serio? Misiek, serio? Ciebie mi tu tylko trzeba. Nie dość, że ten koleś jest wkurzający, to jeszcze niedźwiedź przyszedł. Okej. Okay. Można odetchnąć. Przynajmniej mam taką nadzieję, że już więcej tych niedźwiedzi tu nie będzie. Zobaczmy, czy mam coś w ekwipunku takiego, co można by wykorzystać. Dla siebie zbroni nie mam. Jakieś miecze? Aha, to paluszki i to, więc, więc nie. E, Varric ma kuszę, on też nic nie dostanie. On ma długie ostrze najemnika, dajmy mu te paluszki i będzie ok. A jakaś tarcza? Mm, może ten, pokrysz Qunari. Może jakieś zbroje. Zobaczmy. Ja. No ja mam chyba ubrane tylko to, co mogę nosić. Cassandra też i Varric też, Blackwell też. Dobra, czyli nie mogą nic więcej. A tam tych dodatków to później. Co tu jest do zrobienia? No na pewno jakieś zadanie jest.
I pewnie, pewnie znajdę tutaj klucz do tamtej zamkniętych drzwi, przy których byłem wcześniej. Mam taką nadzieję. A, można tu postawić. Okej. Tam dalej są strażnicy. Zaraz do nich dojdziemy. Najpierw tu.
Redcliffe has seen more than its share of troubles. That the rebellion should play out here.
Raz. O, tu jest. Serio? To tam musi być jakieś dojście. Jeszcze gdzieś powinien być jeden. O, tu jest. Dobra. Ten jeden tu jest całkiem niedaleko, ale skakał nie będę. Idę pozwiedzać ten budynek, bo tam na wieży jest jedno. Rzućmy tym. Może jakaś bariera? Nie do przebrnięcia. Chyba źle postawiłem tą barierę. No, jakaś tarcza. Jeszcze gdzieś jakiś koleś, koleś jest, ale najpierw przeszukamy tutaj. Sztandar! O, jakieś zapiski. <laughs> Fajnie. Pewnie kolejny quest się z tego zrobi. Ale to jest właśnie dobre w tej grze. Idziemy, znajdujemy jakieś zapiski i dzięki temu mamy kolejny quest. Mm, Okej. Tu jest misiek.
Warto ich po jednym eliminować. Tam jacyś ludzie się biją. A to moi. Myślę, że to gdzieś wyżej. Ale w to pomylić moich ludzi z y, czymś innym. Dobra. To drobinka. Trzeba sprawdzić, co jest na górze. Aha. Pan strażnik. Okej, ja się przesunę. Moi ludzie może wejdą. Powoli mi się poty kończą.
Mages and Templars fighting everywhere. Great job, Blondie.
No to było przejście nawet. Wybrałem trudniejszą drogę. Ups. Trochę mało mocy mam, a pasuje mi skina rzucić. Zróbmy tak, ponieważ tutaj musimy wskazać to i tu też musimy to. Skończyły mi się mikstury. Muszę sobie poradzić bez nich. A to jest dowódca. Uuu, będzie groźnie.
Teraz jakieś podpalenie by się przydało rzucić. No, oraz sobie. Jakoś. Jeszcze. Jeden leży. Mój pomocnik. Drugi też. A może uda się go załatwić. Chyba padł. Uch. Było dość ostro. Ale znalazłem zbroję Forge Poczty. No. Choć tyle tego dobrego. Tutaj mamy questa. Kluczyk. O, jak najbardziej jest to ten klucz, który mi tam był potrzebny. Wiedziałem, że go gdzieś tu znajdę. Myślę, że jak pokonałem tego dowódcę, to już nie powinno być tu więcej żołnierzy, jak ich wytukę co do jednego. Tylko że to może być dość karkołomne, zważając na to, że nie mam potów. A tu jest następny. Może małe wycofanie. Okej, awans na ósmy poziom. Tyle dobrego, że awansowałem. O, fajnie. Dzięki awansowi moi ludzie odzyskali pełnię zdrowia. To jest dobra rzecz. O, tu była skrzynia. Warto ją zebrać, zanim pójdę dalej. No tak, wiedziałem, że tak się to skończy. Stoją na drodze, to można spaść tylko i wyłącznie.
Rzućmy okiem na mapę. To jest quest jakiś jeszcze. Zwrot towaru. Myślę, że tam podejdę, jeżeli jest jakieś przejście. A jak nie, to po prostu przeskoczę przez mur w tym miejscu. No, tu drabina, nie chcę już wchodzić na górę. Myślę, że to jest połączone z tamtym, więc takie wejście mi wystarczy. A tu można wejść jeszcze na górę. No to tutaj jednak sobie wejdę. Może coś być tu u góry. Poza kolejną drabiną nic. A tu będzie skrzynia. I nie tylko. Również mozaika. Wy tu zostańcie, ja, ja zjeżdżam na dół. No, to jest denerwujące czasem. Stoję przy drabinie, zjechać nie można. Okej, to jest miejsce, w którym byłem. A tu coś jest, tylko nie widzę gdzie. I co. Dobra, może później. Hmm. O-o. Jak ja lubię takie niespodzianki. Mam nadzieję, że za coś, za to coś dostanę. Ale jednak nie.
Zabij demona i spadaj? Dostałem trochę władzy i nic więcej. Elfi korzeń, olać. Dobra, tu zrobiłem questa. Powinienem pójść pozbierać te odłamki. No, pójdziemy w tą stronę. Jak już jestem na górze. Łatwiej będzie tam dojść. Potem w inną stronę pójdę. A, akurat teraz moi towarzysze nie gadają. Szkoda. Są takie momenty, w których nic się tutaj nie dzieje, bo idziemy w jakieś miejsce. A towarzysze jednak gadać nie chcą. Rzućmy okiem na mapę. Co tu jest? Odłamek. No to ten odłamek chyba zabrałem. A, tam, dobra. Ale tam nie da się przejść w ten sposób. Więc wracamy. Potem pójdę po tamten odłamek. Najpierw pójdę po ten odłamek. O ile to zejście tutaj, które sobie wymyśliłem, mnie nie zabije. A, jednak znalazłem dobry, dogodny punkt zejścia. Już myślałem, że będzie gorzej z wejściem. Tam jest następny. O. Aha, tam, dobra. Tu mamy przeciwnika. Mabari. Szkoda, że nie mam go w drużynie. Przydałby się.